Cześć, witajcie. Chciałem się pochwalić czymś takim. Są to tak zwane palce umarlaka, inaczej próchnilec, czyli taki grzyb. Grzyb ten bytuje na rozkładającym się drewnie. Bytuje także na pniakach takich, które zostały po wycięciu drzewa i gdy przygrzebie się trochę ziemią, to wydaje się, że mogą wyrastać nawet z ziemi. Niektórzy ludzie mogą mieć ciarki, że tutaj jakiś umarlak właśnie wychodzi z ziemi. Stąd nazwa się wzięła. Palce rzeczywiście przypominają, znaczy ten grzyb przypomina bardzo palce właśnie umarlaka, takiego rozkładającego się, ciemnego już, i wychodzi z ziemi. Nie sądziłem, że kiedyś zobaczę tego grzyba, ale na szczęście zobaczyłem i fajnie. Jeden grzyb, którego chciałem kiedyś zobaczyć, odhaczony.